Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie z gry, jaką jest We The Revolution. <clears throat> A my jesteśmy tutaj w momencie, kiedy możemy uratować tą, żeby polepszyć tą panią, żeby polepszyć e, relacje z rodziną. Ale widzę, że uniewinnienie naprawdę <clears throat> zabije moje relacje z ludem. O, będzie ciężko. Mamy jakieś pomniejsze? Nie mamy pomniejszych procesów. O kurde. Arystokracja da mi bonus do reputacji, co prawda. Um, znaczy też będę miał bonus do reputacji tych dwóch arystokratów. Znaczy rodzina też będzie chciała. Dobra, poczytajmy sprawę. E, oskarżona Charlotte Corday zamieszkała w Cannes, zadeklarowała sympatyczka żyrondystów. Kobieta zamordowała Jeana Paula Marata, została zatrzymana na miejscu zbrodni i od razu przyznała, e, przyznała się do czynu. Wedle naszych ustaleń kobieta żywi skrajną niechęć do Jakobinów i wszystkich, którzy przyczynili się do upadku Żyrondy. Zachęciła Marata do spotkania się pod pozorem wydania mu grupy swoich pobratymców, którzy mieli w planach wzniecenie powstania w Cannes. Służba początkowo zachowała czujność i nie dopuściła kobiety Jeana Paula, ale wtedy gospodarz miał przywołać ich do porządku i skazał e, wpuścić domniemaną konfidentkę. Marat i oskarżona zostali sami w pokoju, mężczyzna siedział w wannie, mówiono, że cierpi na jakąś chorobę skóry, która musi leczyć długimi kąpielami. Najwyraźniej niczego nie podejrzewał, a w, w pobliżu wanny nie znaleźliśmy żadnej broni należącej do Denata. Po krótkiej wymianie zdań Corday przy... precyzyjnie dźgnęła go nożem między żebra. Marat krzyczał o ratunek, ale po takim ciosie nie miał większych szans na przeżycie. Kiedy służba przybiegła, Corday stała przy oknie i obserwowała krajobraz. Nie stawiała oporu podczas aresztowania, w dłoni ściskała jedynie <clears throat> książkę Plutarcha Żywoty równoległe. Nie wiem, czy dobra, czy dobra nie czytałem. Podczas doprowadzenia do celi wielokrotnie wyznała, wyznała, że działała sama. Szczególnie chciała podkreślić, że nie stał za tym aktem żaden mężczyzna. Gwardziści najwyraźniej jej nie dowierzali, bo zaczęła wykrzykiwać ten cały korytarz, że jest dziewicą. No i dobrze, bo kto by chciał spółkować z taką wariatką? Marat nie żyje. Jean-Paul Marat był naszym druhem, jednym z niepisanych wodzów rewolucji. Wszyscy go kochali za jego celne artykuły, za punktowanie wrogów odnowy. Może i był trochę ostry w swoich wnioskach, ale czy można inaczej? Dowody. Nóż z zaśniętą ostrzą, zaśniętą na ostrzu krwią, książka autorstwa Plutarcha, Żywoty równoległe. Zdrajczyni, zginiesz dziwko. Proszę się przedstawić. Nazywam się Charlotte Corday. Jest pani oskarżona o zabójstwo obywatela Marata. Tak, zrobiłam to. Rzadko widzę się tutaj ludzi, którzy tak łatwo się przyznają. Przyznała się do winy. Tak, yy, noża. Dobra, i teraz jeszcze pytania muszę odblokować. Dobra, yy, książka Plutarcha. Dowód. Dźgnięcie nożem, przebieg zdarzeń. <clears throat> Jeszcze sposób działania. O nie, dobra.
Kąpiel to jest... Jedna pułapka jest. Sobotne działanie, sposób działania. Domniemana denuncja, sposób działania. Sympatyczna ży... Sympat... Kurwa mać, no! Nie przeszkadzać, spierdalać. Yy, charakter sprawcy. Kąpiel to jest mot... Kąpiel to była pułapka, dobra. Zniecie nożem to jest motyw. Dobra, wszystkie pułapki, wszystkie pułapki też odpowiedziałem na pułapki. O, dojdziesz na śmierć. To prawda, trochę mnie to <coughs> cieszy, bo yy, arystokratów jeszcze da się udobruchać. A, a tu mi da reputację i lud będzie mnie lubił. A ona zabija Marata i nie chcę, żeby to wyglądało tak, że pomimo tego, że mm, bo jednak większy debuff dostanę tutaj niż u samych arystokratów. A nie chcę, żeby to też wyglądało tak, że <coughs> yy, wygląda to tak, jakbym dosłownie a, żądał od niej, wiadomo, yy, zabiła Marata, który był przeciwko mnie i ja ją wypuszczam. Chciała wy- oskarżona wydać kompanów? Nie było żadnych kompanów, nie było żadnego powstania. Wiedziałem, że wizja wielkiego spisku skusi Marata do spotkania. Pochodzi pani z Cannes. Musiała pani przejść długą drogę do Paryża. Podróż mi się nie dłużyła. Wystarczyło skupić się na celu, na przyjemności, z jaką dawała wizja wykrwawiającej się kreatury, czyli Marata. Przygotowała pani również piękny strój. Piękny strój na gilotynę, nie dla Marata. Zachowuje się pani, jakby chciała umrzeć. Taka jest cena wolności i równości. W jednym zgadzam się z Maratem. Tylko siłą można wprowadzić niezbędnie dla Francji zmiany. Dodałem do tego niezachwianą siłę woli. Mm. Skąd oskarżonej nienawiść do Marata? Był symbolem zła, które ob oblotło mój kraj. To dlatego oskarżona została na miejscu zbrodni tuż po dokonaniu czynu? Nie, wst- nie wstydzę się, nie muszę uciekać, zabijam jednego człowieka. Zabijam jednego człowieka, by uratować sto tysięcy. Teraz odbiorę nagrodę w postaci śmierci. Upadek Żyrondy był uzasadniony. Kłamstwo, upadek Żyrondy był zaplanowany. Sami wydaliście wyrok i pewnie zmaczaliście we wszystkim palce. To znaczy? Obecny tu sędzia miał zatarg z ministrem Rolandem. Nagle żyrondystów oskarżono o zdradę. Nie trudno się domyślić, że sędzia Fidel musiał z tym zamaczać palce. Dość z tymi tych kalumni. I teraz mógłbym ją wypuścić w sumie, nie? Um, teraz mógłbym ją wypuścić. Rodzina by trochę zwie tego. W sumie to nie jest tak źle jak kurwa z tymi tymi. Jak z arystokratami, nie? A wiecie co, wypuścimy? Kurwa nie. Czyli rodzina może... Mam minusy u, re- kontrrewolucjon- u rewolucjonistów przez syna, więc jak ją uniewinnię i rodzina da mi boosta przez to... Dobra, podpiszmy to. Działa sama.
Wyrok w sprawie morderstwa Marata brzmi niewinna, proszę uwolnić. Dobra. Dlaczego to zrobiłem? Dlatego, żeby rodzinę mi zboostował, bo mam minusy urodziny. Mundur największego rozmiaru wisiał na haku, tylko jedna osoba w zasadzie nosi taki rozmiar. To twój ulubiony strażnik, Rafael Krowisz. W kieszeni munduru znajdziesz list z lakonicznym oświadczeniem, w którym kluczowe wydają się słowa: odchodzę ze służby, nie mogę dłużej brać w tym udziału oraz za dużo krwi na rękach szczury, opuszczałem tą nocy statek. Czyli straciłem mojego osiłka. Okej, scenka.
Terror is nothing but swift justice. Robespierre used to say that. And now an army of outcasts marches towards us to present their interpretation of those words.
Do you come to arrest me?
I came to tell you that certain people believe everything you did, you did for the benefit of France.
Who are you?
Officer Thomas Alexandre Dumas from the French Army, at your service.
Do you believe in what those few say about me?
Most deputies of the convention fled once they learned of the approaching army. The reinforcements that will be able to save us will take a dozen or so days to reach Paris.
Do you believe I did everything because of France?
No. But as far as I heard, you know the enemy better than any one of us. As a commander, I certainly appreciate that asset, and as a human being, I know that brotherhood is especially important when someone is falling. You reach the bottom, but there are people willing to give you a chance to redeem yourself.
I think you're talking to the wrong person.
I am talking to a predator. I am talking to a person who is not averse to killing other citizens. And that is what awaits us. We will have to ruthlessly murder Frenchmen who stand on the other side of the barricades. I am talking to a murderer because that is how you are known to those who are afraid of you. As ghastly as it sounds, you are exactly who we need.
You said yourself that reinforcements are a dozen or more days away.
That is why I gathered an army of loyal people. I will entrust them to you under one condition.
Did you say an army?
Look for yourself.
<clears throat> O kurwa.
A truly revolutionary army. The poor and the wealthy, white and black people, all marching side by side. They came here to protect Paris.
You mentioned one condition.
Make me a general.
The first black commander of that higher rank in the whole of France.
I do not have such power.
But you do. You still hold the power of the guillotine, remember? Support me, and the army will be yours. Regardless of their origin or race, those people believe that if they are scared of you, our enemy should be even more terrified.
Hand me a piece of paper and a pen, General.
O kurwa. Mamy armię broniącą Paryża. Yeah! Okej, jak to działa tutaj teraz? O kurwa. <clears throat> Hmm. Ilość otrzymanych wojsk jest zależna od twojej reputacji. Pospolite ruszenie, piechota, straż miejska, muszkieterzy, artyleria. Walki ogarnęły Paryż. Salon polityczny zostaje przebudowany na sztab, kryjówka zostanie przebudowana na punkt pomocy. Drukarnia przestaje funkcjonować. Jakbym jeszcze z nich korzystał. W garnizonie co turę będą pojawiały się posiłki, im większa jest twoja reputacja, tym więcej wojsk się do ciebie przyłączy. Mam najlepszą reputację, jaką mogę mieć. Uciekinierzy. Z każdej sekcji Paryża ludzie próbują uratować się przed okrucieństwami wroga. Chroń ich tak długo jak to możliwe, od tego zależy twoja reputacja. Widok statystyk. Włącz lub wyłącz widok, yy, widok ilości pozostałych na sekcjach uciekinierów. Medyk leczy twój oddział oraz daje premię w postaci dodatkowych punktów życia. Pamiętaj, jeśli oddział zginie, to twój medyk również. Wojska twojego brata przybędą jutro. Sekcje wrogie są tutaj, tutaj i tutaj. Dajcie tu sześć. Tu zróbmy największy garnizon, bo tą sekcję trzeba przejąć. Dajmy ośmiu tych. Siedmiu. Co jest? A nie mogę. Okej, to sześciu. Okej. Tu nie wejdą, dopóki nie wejdą w tej sekcji. To tu dajmy może jeszcze, cofnijmy tych, dajmy tutaj piechotę i działa. Może jedno działo przypadkiem. O, właśnie. <clears throat> Tu dajmy straż miejską. Muszkietera. I tutaj porozdzielajmy tą na pół. I działo dajmy jeszcze tutaj. Jedno. Jedno działo damy tu. Okej.
Rozstaw wojska w zagrożonej dzielnicy. To jest zagrożona dzielnica? Aha, dobra. Czy mogę ruszyć tych tu? Mogę. Bo tu jest garnizon pełny teraz, czekaj. Tak. Tak. I tak. I tych dwóch tu zostawimy. Dobra. To ty się cofnij tu. Damy ci jednego mniej. Tego damy tu. Okej. <clears throat> Coś takiego, nie? To, to jest zagrożona dzielnica. Dobra. Twój dom, drukarnia, kryjówka, salon polityczny, twój dom. Poświęćmy rodzinie dodatkowy czas. Tracimy dwa punkty wpływu, ale... Bezczynny medyk dajmy, medyka tutaj dajmy. Gdzie jest zagrożona dzielnica? Halo? Co, że tu? Nie wiem, kurwa, gdzie jest zagrożona sekcja? Czy tutaj jest zagrożona sekcja? Tam, gdzie jest ten znaczek, kurwa, tego. No, kurwa. No, ej, gdzie jest zagrożona <laughs> sekcja, kurwa? Czekajcie, muszę sprawdzić na necie na szybkości. Gdzie, jakie są zagrożone sekcje? Zaraz do was wrócę. Okej, moi drodzy, niby ogarnąłem. Teraz tak, damy tutaj dwie armaty. Tą piechotę. Muszkieterów. Mogę jeszcze? Garnizon jest pełny, okej. Tu. Tu damy to działo. Tu damy tych. I, i, i tu damy tych.
Tak o. Tu będzie wsparcie. Okej. <clears throat> Okay. No nie ogarnąłem, o co chodzi z zagrożoną sekcją. Akt trzeci. <clears throat> Braterstwo. Dzień pierwszy. Kilka drobniejszych spraw. Dobra, podbijamy tych rewolucjonistów i... i lud. Dobra, może być. Dobra. Dziękuję, że nas odwiedziłeś. Jacques Louis David. Jak on się czuje? No jak młody chłopak, który nie jest gotowy na to, co się wydarzyło. Alexis, odwiedził mnie twój brat, ten, który nie żył. Jacques. Daj mi skończyć. Szanuję pamięć o naszej przyjaźni, zrobiliśmy dla siebie wiele dobrego, ale teraz wiem, że brałem udział w czymś bardzo złym. Wiedzony lojalnością wobec ciebie. Mój brat to potwór. Przez krew, która przelała rewolucjan, wszyscy się nimi staliśmy. Nasza jedyna nadzieja w tym, że po naszej śmierci ludzie <clears throat> nas zapamiętają, a nasze uczynki nas nie zapamiętają, a nasze uczynki rozwieje wiatr. Wolisz mordercę mojego dziecka ode mnie? Dzięki niemu zrozumiałem, że zrobiliśmy naszym krajem, co zrobiliśmy z naszym krajem, od, krajem oddając władzę nieukom z siekierami i pochodniami. Musimy powrócić z równowagą i twój brat ją sprowadzi. To morderca. Tak jak ja i ty. Różnica jest taka, że nam przypną medale i stawiać będą pomniki. Nie chcę takiej czci podszytej fałszem i zbrodnią. Dla mnie to ostatni moment, żeby odwrócić swój los. I co teraz będziesz robił? Nie wiem, zapewne wyjadę z Paryża, póki jeszcze można. Przeczekam i dostosuję się do nowej sytuacji. Twój strażnik sądowy uciekł dzisiaj rano, a Ramel wygląda na to, że zawsze był po stronie twojego brata i miał za zadanie doprowadzić cię do momentu... Czyli wszyscy jesteśmy zdrajcami. Nie, jak to, jeśli tak to widzisz, to już jesteś przegrany. Żegnaj, przyjacielu. Hmm. No dużo mi to nie podbiło, szczególnie tu. Dobra. Zdrowie na kolacji, bezpieczna droga, barykady, pobór. I tak wszystko będzie źle, to zróbmy ten pobór. Syn mnie nienawidzi. Ciężko było wygrać te kości.
They are already here.
The outcasts, the cursed ones. That is how they call themselves.
The families of the victims of the revolution. The sons of those who were forced to run to other countries. They have groped their way in the dark for years, and there was no one who would console them. Now they want France for themselves. As we do.
<clears throat> No, dzieje się, dzieje. Dobra, dostaliśmy posiłki. Reputacja jest na maksa. Dodatkowe jednostki. Okej, w takim razie chciałbym tak, rozdzielić. Przebudowa została zakończona. Całą policję została przebudowana na sztab, wykonanie jego z akcji, by ustalić walkę o Paryż. Okej. Wrogi atak, zostaj zaatakowany. Jeżeli w sekcji nie ma żadnych oddziałów, automatycznie przegrywasz. Okej, jesteśmy atakowani. Wygląda tutaj sztab. Buduj barykady. Przyda się budowanie barykad. Dobra. A mamy tyle punktów wpływu. Ja bym chciał, żeby tak, przerzucić tych tutaj, dać tu piechotę ciężką i straż miejską. No, kurwa, idź tu. I straż miejską, działo i muszkieterów. To jest ten duży garnizon też. Te pospolite ruszenie ruszyć tutaj, póki możemy jeszcze jakoś zabezpieczyć tych i właśnie to będzie tutaj może jeszcze. Pyk, tak o zrobimy. Okej. Okay. Wybierz generała. <clears throat> Bitwę możesz rozegrać własnoręcznie lub korzystać z pomocy generała Dumasa. Walka rozegra się automatycznie. E, wrogi generał. E, każdy wrogi generałów ma swoje ulubione taktyki oraz zagrania. Przełamanie neutralna. Dobra, zagrajmy tą bitwę. Mamy sporo piechoty. O, ma dużo dział. O wiele więcej dział. Podczas bitwy z każdą turę ucieka pewna część ludzi z dzielnicy. Im dłużej wytrzymasz w walce, tym więcej osób uratujesz. Okej. Alteria dostaje obrażenia większej ilości rzędów, podczas gdy reszta wojsk przyjmuje postawę obronną. Dużą ilością piechoty. I właśnie to może być dla mnie lepsze. I to zrobimy. A działo straciłem. Lećmy z przełamaniem. Zniszczę mu pierwszą linię w takim razie.
Ja pierdolę, ej. Ale przesrane mamy. Dobra, prze-, prze-, pokonaliśmy pierwszy rząd. Zrobimy kolejne przełamanie. Bo te działa się przyciągną bardziej. Tylko pięciuset cywili. Tak, zróbmy przełamanie. Dalej. Kurwa, straciłem wszystkich strzelców już. Dobra, kolejne przełamanie zrobimy. To powinno ich wybić do końca. I ostrzał będzie. Dobra, małą ilość strat mamy. Wybiliśmy im wszy-, dobra, wygramy to, bo Arta zostanie pierwsza. Już nie będzie miała jak się bronić. Przełamanie znowu, no. Ja pierdolę, ty. Co ty dajesz, że mi to przeżyło? No to przegram w takim razie. E, kurwa. <clears throat> Ja to przegram, jak on mnie pierwszy strzeli. Noż kurwa, ej. Mogłem od początku robić przełamanie. Dobra, przegraliśmy bitwę, ale uratowaliśmy dwóch tysięcy cywili ponad. Mamy jeszcze ośmiu. Rzućmy ich tu. Madame de Staël wykorzystała moment słabości Paryża, by zwa-, e, zawalczyć o prawa swojej kobiet. Nie macie oceniać motywacji, ale jeśli powstrzymamy jej dzisiaj, to, to możemy nie dożyć. Przejebałem to. Naprawdę mocno to przejebałem. I zginęło jedenaście tysięcy cywili. trzydzieści dwa tysiące uciekło. Okej.
Dostałeś zapewne swoją kopię delegacji praw kobiet. Spotkamy się dzisiaj wieczorem, by mogła wyłożyć nasze oczekiwania. Moi drodzy, w tym momencie, w tym momencie będziemy się żegnać. Na razie, cześć i do widzenia.